Był wiek XVII, rok 27, listopadowy wiatr zimny wiał. Była niedziela i słońce wstawało. Na świętym Jerzym sygnałem był strzał.
Ma Anglia Nelsona i Francja Villeneuve'a, Medinia Sidonia w Hiszpanii żył, a kto dziś pamięta Arenda Dickmana? To polski admirał, co z Szwedem się bił.
Sześć szwedzkich okrętów na walkę ruszało, a każdy z nich większy od naszych dwóch. Choć siły nierówne, bo dział było mało, to w polskich załogach bojowy był duch.
Ma Anglia Nelsona i Francja Villeneuve'a, Medinia Sidonia w Hiszpanii żył, a kto dziś pamięta Arenda Dickmana? To polski admirał, co z Szwedem się bił.
Huknęła salwa, wiatr żagle złapały, błysnęły armaty z burtowych furt. 9 korabli do walki ruszało. Od strony półwyspu stał szwedzki wróg.
Ma Anglia Nelsona i Francja Villeneuve'a, Medinia Sidonia w Hiszpanii żył, a kto dziś pamięta Arenda Dickmana? To polski admirał, co z Szwedem się bił.
Błyskały armaty, gwizdały kartacze i z trzaskiem okręty zwarły się dwa. Wodnik przypuścił abordaż zuchwały. Pogrążył się szwedzki galeon wśród fal.